Wprowadziliśmy do naszej oferty od jakiegoś czasu opielacze niemieckiej marki K.U.L.T. Korzystając z okazji, że mamy tutaj przedstawiciela tej firmy na naszych targach w Bednarach, zadaję, zadamy mu kilka pytań. Tomku, powiedz, co jest specjalnego w tej maszynie, dlaczego klient powinien w ogóle się nią zainteresować, zobaczyć tą maszynę i rozważyć jej zakup?
Proszę bardzo. Witam. Najbardziej interesujące w tej maszynie jest, że ona potrafi też pielić nie tylko w rzędach, pomiędzy rzędami, ale też w rzędach pomiędzy roślinami. Odróżnia to ją od innych normalnych, konwencjonalnych pielników.
Jak szybko potrafi pracować ta maszyna? Jaka jest wydajność? Czy to w ogóle ma sens, czy lepiej robić ręcznie?
Ręcznie się nie da tak dobrze zrobić, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest, nie ma chętnych do tej pracy ciężkiej. Jeśli chodzi o prędkość, to do cztery pięć kilometrów na godzinę możemy tą maszyną jechać. Jest to wykonalne dla komputera i narzędzi.
Czy ta maszyna potrafi pracować na przykład w nocy?
Tak, to jest maszyna, która dwadzieścia cztery na godzinę, mamy sztuczne oświetlenie, która pozwala pracować tą maszyną dwadzieścia cztery
No dobra.
godziny.
No całkiem niezłe. Czyli jak można to ocenić? Ile na przykład taka maszyna, która ma cztery rzędy, ile osób może nam na przykład zastąpić?
Tutaj może nie tyle mamy rzędy, co szerokość roboczą. Wiadomo, szerokość robocza razy prędkość wychodzi nam wydajność.
Wydajność.
Przy dwumet-, przy dwumetrowej szerokości dwa kilometry, dwa i pół kilometra na godzinę mamy pół hektara na godzinę pracy.
Wydajność. Czyli można powiedzieć, taka dwumetrowa maszyna około trzydziestu osób powinna nam e, zastąpić.
Tak bardzo ogólnie licząc, sto, sto godzin potrzebujemy na hektar ręcznej roboty, sto roboczo godzin. Jeżeli robimy tą maszyną pięć, pół hektara na godzinę, czyli mamy pięćdziesiąt godzin, zastępuje nam roboty ręcznej.
I wystarczy jeden człowiek do tej pracy.
I wystarczy jeden, i wystarczy jeden człowiek.
Tomku, nasi klienci przychodzący tutaj na targi pytają, jak to w ogóle działa? Czy to jest jakaś fotokomórka, podczerwień? Co to jest w ogóle?
Jeżeli kamerę możemy nazwać fotokomórką, to jest fotokomórka, ale to jest normalnie kamera. W tym przypadku mamy dwie kamery, które każda obserwuje, czy tam ustawiona jest na trzy rzędy. Kamera rozru-,
Rozróżnia centra, ma, rozróżnia centra roślin.
rozróżnia roślin, rozróżnia rzędy i rośliny w tych rzędach. Dane przekazywane są do komputera, który tutaj widzimy. Komputer oblicza nam, gdzie powinny się w pierwszej kolejności, gdzie maszyna powinna się w prawo, w lewo przesuwać, czyli ten sideshift tak zwany, mod-, modny. I w drugiej kolejności określa nam, w którym miejscu jest roślina, wysyła sygnał do silnika hydraulicznego, który nam zamyka i otwiera noże, które my możemy pokazać.
O właśnie, teraz mi się przypomniało jeszcze kolejne pytanie. Rolnicy pytają, czy ta sałata musi być posadzona z G P S-em tak zwanym.
Nie, maszyna, y, sałata nie musi być posadzona z G P S-em, ważne tylko, żeby pielić po jednym przejeździe sadzarki, ponieważ maszyna może przesuwać się w prawo i w lewo, podążać za rzędami.
Czyli nie jest to tak skomplikowane, jakby się mogło wydawać. Jest to kamera,
Nie jest to skomplikowane, jest to kamera, która nam rozróżni.
żadna podczerwień, żadne, żadne fotokomórki, kamera analizująca, program analizujący obraz i to działa.
Tak, dokładnie tak.
Maszyna jest elektryczna?
Elektryczno-hydrauliczna. Sterowanie jest elektryczne, a napęd jest hydrauliczny.
Gdzie są zainstalowane te kamery?
Tutaj widzimy kamery, które rozpoznają nam rośliny. Jedna z lewej, z prawej strony, druga z lewej strony.
A te kamery z tyłu?
A te kamery z tyłu to są dla traktorzysta, może sobie obserwować z kabiny traktora, jak zamykają się, jak otwierają tylnie noże, to jest kontrola.
Czyli jakby kontro-, kontrola jakości wykonania pracy bez wychodzenia z kabiny.
Tak. Tak. Tam sobie można jeszcze dostroić ogólny komputer, w którym miejscu powinny się otwierać, zamykać noże.
Generalnie to opielacze są znane od dawna wszędzie, mi się wydaje. Natomiast jeżeli klient ma już swój własny opielacz, ale w technologii takiej standardowej, sztywnej, czy może bez jakiejś dużej inwestycji w całą maszynę przejść na przykład właśnie na przesunięcie boczne chociażby do opielania, e, buraka, kukurydzy i tego typu upraw.
Tak, mamy do tego rozwiązania. To są dwa rozwiązania dla szerokich yy, rozstawów, maszyn, siewników, czy tam sadzarek. Mamy sideshift, yy, ramę przesuwną, czy tam płytę przesuwną, nazwijmy to tak, gdzie możemy z yy, kamery zamontować na bokach, po bokach, poza traktorem, poza szerokością traktora.
Czyli montujemy kamerę na tym starym opielaczu, podłączamy ten opielacz do takiej przesuwnej ramy i działa to na zasadzie takiej, że kamera rozpoznaje rzędy i te blachy przesuwne działają, yy, naprzeciwko siebie i zmieniają nam położenie tej ramy.
Dokładnie tak. Tak. Jeżeli nie możemy zamontować kamery poza szerokością traktora, następnym rozwiązaniem jest y, też tak zwany sideshift, układ przesuwny oparty na y, równoległoboku, gdzie mamy tutaj, widzimy pole widzenia kamery i to działa na tej samej zasadzie. Sterowanie kamerą, maszyna podąża za za rządkami roślin.
Czyli dla takich upraw, które mieszczą się między kołami ciągnika na przykład, albo sześć rzędów buraka cukrowego, gdzie nie ma możliwości zamontowania z prawej lub z lewej strony kamery, bo po prostu tam tych rządków nie ma.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Tomek, mamy tutaj maszynę, która nie, wszakże nie robi ym, przestrzeni między roślinami, tak jak maszyna K.U L T Select, ale mimo wszystko mamy tutaj jakieś ciekawe rozwiązanie, które pozwala na usunięcie również chwastów między, między roślinami, prawda?
Tak, można to realizować przez, przez sprytne rozwiązanie tak zwanych gumowych, czy tam pielnika palcowego. Widzimy tutaj podczas pracy te gumy się wyginają i zachodzą za siebie. Dzięki sprytnej konstrukcji, gdzie napęd jest realizowany przez mniejszą średnicę niż yy, narzędzie, ta gwiazdka kręci się szybciej niż maszyna się porusza. Dlatego wyry-, praktycznie ona wyrywa małe chwasty.
Aha.
Przy doborze odpowiedniego, przy pieleniu przy odpowiedniej fazie wzrostu roślin, które powinny zostać, możemy z bardzo dużą dokładnością czy tam skutecznością usunąć to, czego nie potrzebujemy w rzędach już nie tylko, nie tylko pomiędzy rzędami, ale także w rzędach.
I nie, nie zniszczymy sobie uprawy.
Nie zniszczymy, to jest kwestia doboru. Mamy trzy rodzaje, trzy kolory, trzy rodzaje twardości, trzy rodzaje średnicy. Przy odpowiednim doborze rośliny i gleby potrafimy w bardzo skuteczny sposób zwalczyć wszystko, czego nie chcemy mieć w rzędach.
Widzę, że tutaj jest dużo możliwości regulacji, zarówno głębokości, jak i, jak i odległości. Pewnie też to zależy od wielkości rośliny.
Tak, tak, tak. Możemy regulować wysokość. W zasadzie wysokość się sama reguluje. Rozstaw, jak, jak, jak agresywnie mają pracować te yy, gwiazdki. Także mamy tutaj jak gdyby automatyczny czy tam mechaniczny docisk, bo to nie jest y, system zawieszenia na sprężynie.
System zawieszenia taki. Jak pamiętam yy, moje spotkania z rolnikami na targach, to wszyscy pytają o truskawkę. Co robić, jak usuwać truskawkę, zwłaszcza że ta truskawka zazwyczaj jest również pokrywana słomą, ściółkowana na zimę. Jak to opielić? Dlatego, że tam nie wolno nie stosować żadnej chemii. Co, to, co, jakie jest rozwiązanie na to według ciebie?
Właśnie to jest y, duże wezwanie, ponieważ wiadomo, po zbiorach, po wszystkim na, pomiędzy rzędami truskawek mamy nie tylko chwasty, ale mamy też słomę, mamy poodrastane pędy. Możemy to zrealizować przy pomocy yy, brony gwiazdowej, czy jak to nazwać, trudno powiedzieć, agresywna gwiazda,
No, taki agresywny, agresywna gwiazda pionowo zamontowana, która bardzo głęboko wchodzi, bardzo agresywnie tnie.
tak, która bardzo głęboko wchodzi, rozdrabnia nam także słomę, wycina poprzez specjalną konstrukcję, wyciąga jak gdyby yy, chwasty, które chcemy usunąć. Praktycznie to jest, to działa jak przygo-, mm, uprawa gleby.
Czyli wyrywa, miesza, kultywuje międzyrzędzia, usuwając przy tym chwasty, odrost, chwasty, odrosty i mieszając nam tą pozostałą słomę z glebą.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Tomek, ten to wygląda jak taka biżuteria troszeczkę. Powiedz mi, do czego to służy?
No bo to jest właśnie do takiej jubilerskiej roboty, jak marchewka, pietruszka, gdzie mamy, gdzie musimy zaczynać bardzo wcześnie, jeśli rośliny są w bardzo malutkim fazie, w-, bardzo malutkie i słabe, słabo ukorzenione.
Co to jest?
Dlatego stosujemy tam z przodu, po pierwsze to są bardzo lekkie parogramy, które potrafią nam się poruszać po zagonach, po redlicach. A także, aha, od czego zacząłem? Zacząłem w tak w zasadzie troszkę źle, bo z przodu mamy talerze, które nam odcinają glebę, odsypują od rządka i za tym przesuwają się noże kątowe, które pielą resztę.
Rozumiem, że te noże mogą być też większe, mniejsze. Na przykład jeżeli ktoś będzie miał mikroliście, może zastosować też również jakieś mniejsze nożyki do tego, prawda? Jeżeli będą jakieś węższe rozstawy tych rzędów.
Tak, tak, tutaj my jesteśmy, nasza firma jest bardzo uniwersalna, my przygotowujemy maszynę pod zamówienie, możemy zrealizować praktycznie każde wezwanie, zaczynając już od szpinaku, od pielenia szpinaku, tam gdzie jest siedem centymetrów.
Czyli jest doświadczenie i można klienta nawet naprowadzić na rozwiązanie, które dla niego będzie odpowiednie.
Tak jest, nasza firma zajmuje się już od trzydziestu lat tylko i wyłącznie mechanicznym, e, usuwaniem chwastów, także doświadczenie mamy na całym świecie, na wszystkich kulturach i
A teraz te maszyny w ofercie firmy Vantage. Bardzo dziękuję, Tomku, za opowiedzenie nam, jak to działa, co możemy z tego zrobić i mam nadzieję, że będzie to hicior.
dziękuję bardzo. Bardzo przyjemnie.